Siemanko widzę, witajcie. Dzisiaj bitwy na żywo nowym czołgiem premium, tak jest, kolejnym. Tym razem jest to amerykański czołg średni I M T, który wchodzi do naszej gry jako przepustka bitewna, w sensie można go tam wygrać, jeżeli wydacie dwa i pół tysiąca golda. Od dziesiątego do dwudziestego pierwszego lipca będą dwie dostępne przepustki, jedna na T S sześć, a druga na I M T i możecie sobie wybrać, którą chcecie zrobić. Tutaj, żeby zdobyć czołg, musicie wydać dwa i pół tysiąca golda, na T S sześć trzy i pół tysiąca golda. No i oczywiście też bardzo dużo tych rozdziałów powbijać. Nie wiem dokładnie ile, bo ja szczegółów takich dokładnych nie znam. Dostałem czołg do przetestowania i dzisiaj zobaczymy, do czego ten I M T jest zdolny. Jeszcze tylko dodam, że jest to przepustka z Larą Croft, czyli, e, popularny Tomb Raider. I jeszcze, e, taka drobna rzecz, to znaczy I M T dostanie polepszony i będzie mieć, e, lepszą moc, e, silnika. I to jest jeden buff, który się wydarzy. W momencie, kiedy ja gram tym czołgiem, to on jeszcze polepszony nie jest, ale w najbliższym czasie będzie. I w dużym skrócie najważniejsze rzeczy to tyle. Zastanawiałem się długo, jakie ten czołg ma zalety. I jest jedna zaleta. Tylko chyba jedna. Czyli średnie uszkodzenie na strzał. trzysta sześćdziesiąt średnich uszkodzeń na czołg średni, spoko. dwieście dziesięć penetracji, słabo. Totalny brak pancerza. Jakby to wszystko jest bardzo łatwe do przebicia, tylko i wyłącznie jarzmo działa, może coś odbić. No i można też rzec, że wieża, z racji tego, że jest malutka, no to nie jest łatwa aż tak do trafienia, no i to jarzmo działa dosyć sporo, część tego pojazdu zasłania. No jednak cały kadłub to jest praktycznie karton, tutaj każdy będzie się wbijać i to bez, e, większego problemu. Penetracja dwieście dziesięć, na goldzie mamy penetrację dwieście czterdzieści sześć, więc takiej dużej różnicy nie ma. Kaliber sto pięć milimetrów, wyrzuciło dębinę i pojechałem na stronę z medami. O dziwo dosyć ją, można powiedzieć nawet, że wygrywamy, na pewno pozycyjnie. Większą część mapy mamy zajętą. No ale nie jestem chyba pojazdem, który powinien to przepchnąć. Poza tym zobaczcie, że na drugiej stronie, czyli w mieście, bardzo źle się dzieje. Prawdopodobnie trafiłem jeden strzał na ślepo w Chariotera. Nadal nie ma opcji, żebym ja tu samemu wjechał. Nie ma opcji, że Su wjedzie. sto dwadzieścia dwa tam coś próbuje, ale to jest raczej coś głupiego i to pewnie mu nie wyjdzie. Ewentualnie mógłby zaświecić właśnie takiego Skorpiona. Skor- nie, Skorpion się tu nie wychyli. Ważne byłoby dobić L C K. Wow, trafiłem, trzysta sześćdziesiąt dwa. To akurat duże zaskoczenie na plus. Jedzie Buraska. Dobrze też byłoby trafić Buraskę. Ale nie trafiłem. Czas skupiania, dobra, jest spoko, poniżej dwóch sekund. Rozrzut na sto metrów zero trzydzieści pięć, to jest ok. Ale to ładnie siedzi. Ten czołg na pierwszy rzut oka kojarzy mi się z trochę taką wersją Revaloris. Jeżeli kojarzycie francuski czołg średni ósmego poziomu, to myślę, że on jest bardzo zbliżony. Tu na strzał zadajemy mniej uszkodzeń, ale mamy lepsze inne parametry, więc jak ktoś polubił Revalorisa, a nie każdy lubi, i ja sobie zdaję z tego sprawę, to może mu się nawet całkiem spodobać ten I M T. Na pewno to jest czołg, którym trzeba grać bardzo ostrożnie, bez dwóch zdań, ze względu na ten pancerz. No i potencjał do zadawania uszkodzeń to działo jednak ma. Cofam swoje słowa. Wydawało mi się ten, według statystyk na taki pojazd, że to nie będzie nic takiego fajnego. No a w tej bitwie, pomimo że drastycznie przegrywamy, jestem w stanie zadać no, okolice trzech tysięcy. No i myślałem, że już mnie dotaranuje. Arta strzeliła. Ta bureska będzie ładować. Strzelam do innej. Może ktoś ją strzeli. Hmm, może jest... O, taran, dawaj taran. Tak, super. Jeszcze się odbił. Idealnie. Jeszcze jeden strzał oddam. Super. Siedzi to prawie cztery tysiące uszkodzeń. No to bardzo wyratowało mi tę pierwszą bitwę. Co ja bym takim czołgiem zrobił w tej bitwie? Tak się zastanawiam, bo jest L C G, jest Arta. Na prawo nie ma co się pchać. Dużo niszczycieli, co by nie mówić. Nasz Batchat jedzie lewo i bardziej jestem skłonny do tego, żeby zagrać lewo, ale musimy jednak pojechać bardziej dookoła. No bo tutaj L C G może nas wykryć. Jest Skorpion. O, może coś nawet dam z tego Skorpiona, jeżeli on tak będzie jechać, ale nie, nie zanosi się. Pytanie, czy jestem wykryty? Na razie też nie. Okej, nasz sojusznik się rozbił. Hmm, może zajmę sobie pozycję do góry, żeby zobaczyć, kto tam nadciąga. Jest jeszcze dużo czołgów niewykrytych i trzeba będzie bardzo uważać. Myślę, że turbosprężarka w tym czołgu jest dosyć ważna, mimo że prędkość maksymalna tam pięćdziesiąt kilometrów na godzinę to spoko. Wartość to jednak brakuje mocy na tonę i brakuje... Znaczy, do stylu gry takim czołgiem, no trzeba liczyć się z tym, żeby szybko uciekać i zmieniać pozycję. Jakby to nie jest pojazd, w którym mogę całą bitwę stać tu na wieży i wesoło sobie trzymać flankę, zdecydowanie nie. To jest pojazd, który szuka okazji. No i pytanie, jeżeli jesteście chętni na ten czołg, czy wy będziecie odpowiednio tych okazji szukać? A to nie jest takie proste. Uważam, że to jest niezła sztuka, szukać okazji. <laughs> Dobra, daję kilka strzałów. Nasz Batchat nic nie widzi. Tu może też cztery dwa podjeżdżać, więc ja sprawdzę, może już on już tu przejechał do lewej. Warto byłoby o tym wiedzieć. Okej, na razie go nie widać. Czy ja mogę samemu podjechać? No, biorąc pod uwagę to, że sto dwadzieścia dwa T M, Lywę, te czołgi jeszcze nie zostały wykryte, nie chcę ryzykować. Bo jeżeli ja podjadę, a na przysłowiowej mordzie zaświecą mi się dwa czołgi przeciwnika, zjeżdżają po mnie i mnie nie ma. Ja nawet nie mam sensownego wsparcia. O, jest Forest i na Foresta ja mogę mieć bicie.
Ajajajajaj, mało brakowało. Dobra, może to weszło. Nasza buraska podjechała, ok. I to już bardziej zachęca mnie do tego, żebym wykonał jakieś ruchy na flance. Jeżeli ten T trzydzieści cztery dwa jeszcze się nie pojawił na tych pozycjach, nie wychylił się nigdzie, to też może sugerować, że oni nie mają w ogóle czołgów na tej stronie, po pierwsze. Po drugie, to może sugerować, że na przykład on uciekł z tej flanki, albo gra bardzo pasywnie, ale raczej też nikogo tutaj nie ma. Szukałem bicia na L C K, uważam, że to jest chyba najważniejszy czołg w tej bitwie do rozwalenia. On na środku będzie sprawiać problemy. Też jest tu przewalone drzewo, nie wiem, czy widzicie. Tak liczyłem, że może tu jest jeszcze jakiś niszczyciel, na przykład ten, którym gra on w Plutonie. Jeszcze jeden strzał, chyba to też nie siadło. L C K się nie pojawia. No dobra, to oddam jeszcze jeden strzał. A co mi tam? No na pewno potrzebujemy kogoś, żeby podświetlił albo Foresta, albo jakiś inny czołg. Nasz Skorpion się wychyla, to może się bardzo źle skończyć dla niego. Nasza Buraska w ogóle jak jest ubrana. Jakie skiny. Czy tutaj jest T trzy cztery dwa? O, mam spota, on może być tutaj w krzaku ktoś, L C K na przykład. A nie, L C K jest tam, więc to T trzydzieści cztery dwa po prostu mnie zaświeciło. Co ciekawe, ten czołg bazowo ma dobry kamuflaż. To serio ma dobry kamuflaż, ponad szesnaście punktów procentowych i to wypada całkiem nieźle. L C K padł. To jest świetny news, ponieważ jeżeli L C K padł, to zdecydowanie otwiera nam się środek pola i ze środka będziemy mogli pomagać naszym sojusznikom po drugiej stronie. Też musimy mieć na uwadze to, że oni kontrolują te miejsca, gdzie są czołgi ciężkie. Ja jeszcze chciałem strzelić w suł, ale się nie udało. Lywę przejeżdża sobie, ale nie powinien on mieć łatwego zadania. Biorąc pod uwagę to, że my kontrolujemy właśnie tę część, no to zobaczcie, jak wyjeżdża bokiem. Ale nie trafiłem, więc to tyle. Do Caernarvona chyba można... Skorpion gdzieś tam może być. Ja i tak mimo wszystko wybieram środek. Jest tu trochę kamieni, żeby się schować. Na pewno nie podjeżdżałbym środkiem, jeżeli by żył L C K albo jakiś inny czołg lekki. To by było wręcz samo i samo zablokowanie się. Tak to jeszcze mogę jakoś pokombinować. Może tu za kogoś zaświecę ja, a jeżeli nie, to strzelę na pewno w Caernarvona. Tutaj ktoś jest, drzewko się przełamało. Od razu cofka. Zobaczymy, kto tam będzie. Buraska podjeżdża. Buraska może wykryć niszczyciela. Dobra, Arta strzeliła. Myślę, że ja już zniknąłem. To zaświeci Buraska, to jest pytanie numer jeden. Caernarvon padł. Czy ktoś tutaj jeszcze jest? O, jest. I może już go nie być. Nie polosowało idealnie, ale i tak jest dobrze. Forest tego... Uuu, nasz Batchat się rozbił.
Oj, niestety nie udało się go rozwalić. On tym su musi być gdzieś tu. Może mi to wejdzie? Niestety nie. No i to su blokuje nieźle. My tu gadu gadu, ale jesteśmy w trójkę na tej samej miejscówce i straciliśmy oczy i wizję na całą bitwę. To jednak e, spróbujemy zagrać linię K. Na linii K w najgorszym przypadku ja spotykam Skorpiona. A Skorpion, no to nie jest czołg z pancerzem, to nie jest czołg, który mnie jakoś wypchnie na wieżę, to prędzej ja powinienem wypchnąć Skorpiona. Mogę też załadować pociski odłamkowe na niego. Zastanawiało mnie, kto był na tym środku. Ten czołg też już mógł dawno uciec, albo to był jeden ze Skorpiona z Faka sto dwadzieścia dwa T M, jeden z tych czołgów. Załaduję od razu te odłamki. O, jest fak, ale akurat nie mam bicia. O, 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 mam heka. Czy ten hek siądzie? Siadł, dobra. Już mamy teraz taką przewagę, że nie ma co się zastanawiać, trzeba jechać, trzeba gonić damage, jak to mawia klasyk. Podejrzewam, że Skorpiona już tutaj też nie ma, ale jeżeli by się znalazł, to w sumie byłby to fajny news, taki oddzielony Skorpion. Jadę tędy, ponieważ chciałbym, żeby on jak najpóźniej mnie zaświecił. Po prostu chcę być elementem zaskoczenia. Myślę, że zaraz już się przeleję na tą drugą stronę wału, ale dopóki nie jestem wykryty, to jeszcze korzystam. Wiadomo, on może być po mojej lewej, mogę zmienić zdanie. Ale dobra, jedziemy. Skorpion jeden jest tam. Na Skorpiona w tym momencie bicia nie mam, ale mogę zaraz mieć. No dobra, wracam do przeciwpancernych i go dobijam. To nie był ten Skorpion z linii K. Zauważcie, że nadal nie jestem wykryty. Wiem, po mojej lewej mogą być czołgi, ale myślę, że tu po mojej prawej jest Skorpion i ja chcę skrócić ten dystans, ja chcę go jak najbardziej zaskoczyć. Teraz przejeżdżam na prawo, arta strzeliła i nie widzę nigdzie Skorpiona. Była szansa, że na przykład on gdzieś tutaj też stoi i wtedy mógłbym go nieźle zaskoczyć, ale i tak jest bardzo fajnie. Artyleria powinna zejść na H E K, Skorpion również gdzieś tu może być. Mogę też być wykryty z krzaków z lewej, ale nie jestem. Nie wiem, gdzie jest T dwadzieścia osiem. Mogę wjechać też między młot a kowadło, czyli kilka czołgów obok siebie. Powinienem strzelić wcześniej, jak już e, świeciła mi się ta arta na zielono. Zaświecę Skorpiona. E, no dobra, hak na artę. Chciałem strzelić już przeciwpancernego, ale nie ma czasu. Tu podświetlam Skorpiona, ale również ktoś inny to robi. Chyba, w sensie to była szkoda, która spotowała sama dla siebie, a ja strzeliłem za zero w Skorpiona. To jest niesamowite. I jeszcze też jest T dwadzieścia osiem niewykryte. T trzy cztery do mnie strzeliło, dobra, jego nie ma. Strzał Skorpiona i cofka. W sumie podjazd do przodu. Jedziemy. O, jest T dwadzieścia osiem, które jest plecami. On jest celowany w Defendera.
Więc wystarczy skupić celownik. Mam nadzieję, że się nie będziesz cofać. Chyba dostał. To raczej jest kolejny strzał na ślepo na tym odcinku, bo w poprzedniej bitwie chyba też trafiłem. Ale dobra, whatever. Jest to dwadzieścia osiem bokiem. Uuu, Amorak i to ratuje naszą bitwę. pięćset pięćdziesiąt chyba nie polosuje tyle Skorpionowi. Nie trafił, strzelił. Ja dobijam. Elegancja Francja. Mamy pięć fragów w ogóle w takiej dziwnej bitwie, która nie była skazana na sukces, a jednak coś się udało. To jest naprawdę jeden z tych czołgów, na przykład Lansen, to też jest taki miks na właśnie Lansena, Revaloris. Jeszcze jest jeden tego typu czołg, ale on mi kompletnie wyleciał z pamięci. Jeżeli mi się przypomni, to wam powiem. Przyznaję się, moje pierwsze wrażenia pod względem statystyk nastawiły mnie trochę negatywnie do tego czołgu, a bitwy no, siadają jedna za drugą. Też powiedzmy sobie szczerze, że te bitwy trochę pozwalają mi na ten wynik, ale no w sumie nie, Dębina była bardzo jednostronna, a i tak tam gdzieś udało się no trochę fartownie wykampić te uszkodzenia. Ale dobra, wracając to już miałem przyjemność zagrania tym drugim czołgiem z przepustki i na pytanie, który jest lepszy, e, ciężko tak jednoznacznie powiedzieć. Wydaje mi się, że bardziej pewnie czułbym się jednak na tym T S-ie, ale odcinek zobaczycie z niego też, uważam, że to jest fajne. Oba czołgi są dosyć dobre, co ważne, i uważam, że są zbalansowane. Jakby żaden z tych pojazdów zdecydowanie nie odbiega czołgom drzewkowym. Są dosyć porównywalne ósemki. Dobra, może ósemki medy są drzewkowe generalnie trochę słabsze niż na przykład czołgi premium, ale chodzi mi o to, że w naszej grze jest po prostu bardzo dużo czołgów premium lepszych ósmego tieru, a ten nie, nie jest porównywalny do na przykład Progetto, Lisa i tak dalej. Jest czymś innym i jest czymś ajajaj, co może zginąć w sekundę. Źle się wychylałem, bo od prawej strony krzaka jakoś tam było mnie widać, a tak mnie korciło, żeby oddać strzał jak najszybciej i się schować, ale jednak to było za długo i zdecydowanie to nie siadło. Saladin dostanie pięknie, trzysta dziewięćdziesiąt pięć. E, tylko ten budynek mi rozwalili. To jest w sumie dobra taktyka na tej mapie, żeby rozwalać budynek od razu. Na początku bitwy rozwalasz budynek, to wtedy jakaś część czołgów może wystawać obok tego budynka i dzięki temu możecie go zaświecić. Fajne pod Pluton, ogólnie myślę, że ciekawe. Tak czy inaczej, przypatrzcie się, co robi Lynx. On próbuje pojechać na naszą bazę, próbuje złapać artylerię, której nie ma, albo próbuje wyjechać naszą na plecy. My to bezlitośnie wykorzystamy. Ładuje pociski odłamkowe, przypominam, pięćdziesiąt trzy penetracji. Idealne to nie jest, ale na Lynxa powinno styknąć, tak dosłownie mówiąc. Centurion pomyślał o tym samym, ale to nie jest złe, bo nawet jak nie uda się złapać Lynxa, czy całego go wydoić, to i tak będą tam czołgi, które powinniśmy łatwo przełamać, w sensie tą flankę wygrać, bo mamy tam naszych sojuszników, którzy wjeżdżają ofensywnie. Teraz ten Lynx robi to zawieszanie takie, że rozwalił czołg, on się nie spodziewa niczego i cyk, jedziemy z nim, hak czterysta sześćdziesiąt cztery, Może jakiś taran uda się. Centurion go teraz złapie, nie trafił go. On prawie wjechał w Centuriona. Dobra, Hag aż tak potrzebny nie był w tym momencie, ale już nie chciałem zmieniać. Mamy flankę wygraną, przeciwnik jest nieźle domknięty, tu gdzieś będzie prawdopodobnie T sto trzy, czołgi już zaczynają się cofać. Dojeżdżamy przeciwnika. Myślę sobie, o, jest Saladin, czego tu trafię? Ulala, to był idealny strzał. Zobaczcie, jaka mała była przestrzeń na oddanie tego, a weszło to perfekcyjnie. Jestem, mogę to śmiało powiedzieć, dumny z siebie. Odbiłem strzał od Progetto. Niesamowite, pewnie trafił mnie w jarzmo działa. S H P T K jeszcze tu jest. O, S H P T K mnie też widzi. W sensie też strzela do mnie, czy on mnie dobije. Myślałem, że zdążę. Dobra, już nie jestem z siebie dumny. Koncertowo to spartoliłem. Można było to zagrać trochę ostrożniej, bo tu jeszcze dużo uszkodzeń było do zrobienia. A ten S H P T K niestety mnie rozwalił. Linia Zygfryda, siódemeczki, dwie arty, E B R w naszej drużynie, L C w naszej drużynie, Zbyciu Melu na E B R-ze, Super Tracker na E B R-ze, na L C ku Zbychu. Dobra, jestem wykryty. Uuu, setter, setter, setter. Okej, śmiało, śmiało. Jest nas mało. Najpierw dostanie E B R, teraz przyklejamy się, żeby do arty nie dostać. I jeszcze tu jest Senlak. Dziwne zagranie ze strony lightów. Pantera. Pantera to problem. Nie chcę dopuścić do sytuacji, kiedy ja zbiorę od Pantery. Tutaj też Arta ma wrzutę, ale może Setter się jakoś pojawi? O, dobra, mogę go strzelić. Aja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 j. Chciałem już powiedzieć, że to jest super wymiana, bo nawet nie zabrałem Settera, ale Arta dała się we znaki. Is jest chyba stokowy, tak patrząc na hapeki. Dobra. Wymiana spoko ciągle, tylko że straciłem kierowcę. No i Arta już przeładowała. Is podjeżdża, Setter gdzieś spróbuje uciekać. Ale nie ucieknie mi na mojej warcie, no właśnie. Przeładowanie, musimy Isa wyciągnąć pod naszych. Is jest stokowy, więc... I strzelił. Jest Pantera z tyłu, niestety Pantera też strzeliła. Aj, nie trafiłem. Bardzo niedobrze. Teraz muszę pokombinować. Artyleria. Okej, nic nie zrobiła. Co z Isem? Czy uda się go jakoś trafić w ten wielki garnek? Pantera zaświecona. Dobra, może poczekam najpierw, aż będę mieć kierowcę. Cyk, zdarzenie losowe się właśnie wydarzyło. Jeżeli rozwalimy Panterę i Isa, to będziemy mogli wyciągnąć Lighta. To jest dobra podstawa do sukcesu.
U, odbiłem Isa, co ciekawe. On się wychylił. Udało się odbić ten strzał. O, tu za zero. Tutaj już będzie Pantera. Czyli znowu spróbuję się wychylić? No wiem, że chcesz. No dawaj. No dawaj. No chodź. Dobra, spróbuję może. U. Blesk ma bicie na niego. I strzelił. No nie, jak ta artyleria, nie zdążyłem się cofnąć. Jeszcze mam gąskę rozwaloną. Oj, to jest zła bitwa, to jest zła bitwa. W sensie źle rozegrana przeze mnie. Pomimo tego, że starałem się tutaj wchodzić w dobre wymiany, to i tak finalnie to nie były dobre wymiany. Light przejeżdża, dobra, skupiam się na nim, tylko Is może się wychylić w tym samym czasie. Nie trafiłem w L C K. Is dostaje od Bleska. Ja jeszcze tu mam szansę. Dobra. L C K mimo wszystko wydaje się być większym zagrożeniem. Więc cieszę się, że on został odesłany do garażu. Jeszcze jest ten la... O, zatrzymał się. Kurczę, to nie weszło. Is na dobitkę. Pantera też na dobitkę. Coś nam się tu otwiera. Pantera strzeliła. Teraz... Kurczę, no tego Isa tak nie wyciągnę. Ale może właśnie zrobi to Blesk. Boję się, że Light będzie... Oj, Light zaczyna do mnie strzelać. Come on, jeden strzał w Isa. Bo zaraz Arta mnie dobije. Albo Light. Albo Is. Jestem ciągle wykryty. Nie mam opcji się schować. Jest Light. Dobra. Dobra, on nie patrzy na mnie. Is może się wychylić niestety. Tego aż tak nie kontroluję. Aha, no i się wychylił. Kurczę, trzeba było uciekać jakoś. Trzeba było próbować. No też nie wiem, czemu uciekł. Mmm, niedosyt, wstyd i hańba w tej bitwie. Myślałem, a tu dwa lighty, wyjadę sobie, powyjaśniam. Tu is, no dobra, będzie ok. Ale połączenie z tą artylerią jednak to było zbyt mocne i fakt, że zablokowałem się przez lewą stronę niestety nie spowodował dobrej bitwy i szkoda, bo tu był potencjał chyba największy. No ale trudno, takie jest życie. To było I M T, całkiem sprytny, ciekawy met, może tak bym go opisał. I to tyle ode mnie. Dziękuję za odcinek, trzymajcie się. To elo.